Witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy w Maxa Payne'a dwa. I zanim cokolwiek ja zrobię, weźmy, włączmy sobie czasomierz. Bo jednak długich odcinków nie będę robił. Okej. Jesteśmy nadal w tym budynku. Trochę efekty sobie przyciszyłem w grze. Niby. Bo jednak mnie zagłuszały te wszelkie odgłosy strzelaniny. Hmm. Ha, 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 ha. O tak. To przeładowanie takie <laughs> piękne. Dobra. Um, albo mi słuchawki zgłupiały, albo naprawdę tak głośno mam nadal? Nie wiem. Zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu. Um, przy...
Mona had come through here. The dead cleaner's a sign of her passage.
Jeszcze to mi się podobało w Maxie Payne, że magazynki zostawały, jak przeładowywaliśmy broń. Nawet to było w Max Payne jeden, bo można zobaczyć.
Open the door! Somebody! I...
Woo!
Oh, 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 bless you.
Oj.
<laughs> I, I owe you one.
This is where the fun starts.
Yeah, no sweat. Used to be on the job. <laughs> I was a cop like you.
All right, follow my lead.
Okej.
Yeah, <laughs> I was a cop. Cost me my marriage. Long hours. She was terrified something would
Tak, i tutaj mamy pijaka, który był kiedyś policjantem. No.
I busted my hump. She up and left me.
Okej.
Ah, sure. Started hit the bottle.
Dobra.
Anyone would have.
Lecimy na dół. Dobra, zrobimy sobie tu zapis.
My boss busted me for
A. Zapomniałem, że tutaj się dostaje masę painkillersów.
the rat squad loose on me.
You goddamn slimebags, open up!
Well, that was the end of that.
There are people trapped in here!
Dobra.
Oh, the sons of bitches have locked the door! You coming to my rescue?
Something like that. We need to get out.
You could probably get out through a window on the third floor, if you can kill the flames. A girl's gotta protect herself.
Tak, i tutaj mamy chyba dziwkę albo...
I'm Violet.
Violet, baby. <laughs> I'm your man.
In your dreams, juicehead.
Dobra.
You gotta get me out of this.
Your place and mine, huh? <laughs> Ah, freeze, suckers!
More of them.
Dobra, robimy trochę uników. Ten ma chyba karabin, ale nie jestem pewien. W sumie, co mnie tutaj trochę denerwowało w Maxie Payne jeden i dwa, to to jak robiliśmy ten wyskok. Tak wiecie, leciliśmy na brzuch albo tam na... No różnie, tak wiecie, taki z wyskoku, o. To mnie denerwowało to, że Max Payne po jakimś czasie, jak na przykład ciągle strzelamy, to on musi właśnie wstać. Jakby nie mógł ciągle, tak wiecie, poleżeć i jak... Znaczy wiecie, jak my trzymamy tam klawisz albo klikamy, że...
Gas valve was in the utility room.
Dobra. Okej, musimy znaleźć tutaj gdzieś e, zawór z gazem i go zakręcić.
With the gas turned off, the fire on the third floor was no longer a problem.
O, zobaczę tu painkillersy. E, o, przewróciłem go. O, tu tylko osiem możemy mieć? Ciekawe. Hmm, no w sumie dawno nie grałem. Chyba w jedynce można było mieć dziewięć, ale to... Właśnie nie pamiętam. Hmm. Fuck. Goście ze szczerbą. O, teraz trzymam... A nie, może leżeć. A, bo ja... Dobra. Bo ja klikałem i może gra łapała to, że... Wiecie, ja klikam, to znaczy, że mam po jakimś czasie wstać. Hmm, ktoś tu miał kałacha. Okej. Okay. Mamy swoich jakby <laughs> stróżów, <laughs> pomocników. Pomocnicy szefa. <laughs> Dziwka i jakiś menel. <laughs> Spoko. Dobra, możemy iść tutaj. Okej. Okay. Robimy sobie zapis. Jeszcze nie. I mam kałacha. Mm, mało. Dobra. Hmm, tędy nie, to tędy. Robimy zapis. Sanitarka wzięta na wypadek.
Hey, maybe you're going to
Oh fuck. Czy ja właśnie wyskoczyłem? Tak. Jezu, jeszcze ta muzyka fajna taka. <laughs> Nie, w tej muzyka w tej grze też była taka piękna. Okej, wyskok. Dobra. O, fuck. Dobra. Może chwyćmy za innego Uziko. Czy oni właśnie zabili tamtych?
W sumie bym się nie zdziwił. Dobra, jeden leży. Drugi leży. Okej, zapis. Chyba że się schowali? Hmm? Nie, dziwka jest. Może się po prostu schowali. No, dziwka mierzy. A, tędy nie. Dobra, zapis. Skok. Ty dostaniesz prosto w mózg. <laughs> Jak się pięknie odwrócił. Dobra. Teraz tu. Okej. Musimy po prostu teraz uważać. Żeby, żeby nie poczuć upadku. Wow! Przytrzymamy. Oh yeah. Dobra, tego się nie spodziewałem. Że tak nagle szybko zezgonię. W sumie mogłem granata tam rzucić. Goddammit. Weźmy strzelbę. Dobra. Tu. Tu. Zapis. Uh, fuck you. Dobra. Jezu. Ale mi pomagają tamci? I policja przyjeżdża. Po dość długim czasie, no nie? <laughs> Okej, kolejne teksty.
They hit you home? It's like a friggin' kindergarten out there. What next? A kid with a bag full of guns and a head full of video games turns the house into a shooting gallery. Breaks my heart. What the hell's going on?
With me, he meant. I had my doubts about the cleaners spying on me, about Mona. According to Vladimir Lem, the mob captain Vincent Gognitti is behind the hits. Seems he's made a deal with an unknown third party. Maybe the cleaners. I don't know. Something doesn't fit. If it's true, I've been added on Gognitti's list. I came close to lying to Bravura. I told myself I needed to find out the facts first before others could screw up the evidence, but that was an excuse. Mona had gotten under my skin. I couldn't close my eyes to any of it anymore. It was more important than the job. She had tried to reach me, left her number. Risky leaving your number at the police station.
Trace the call and you'll see I'm talking to you from Hong Kong.
Winterson.
I'll give you my address. Make sure you're not followed.
Max, what's going on?
What do you mean?
Don't do anything stupid.
Okej. Dość ciekawe.
Mona's place was a closed-down funhouse based on a nineties T V show. The show's cancellation had been the kiss of death to it.
Okej. I będziemy, będziemy w jakimś parku rozrywki opartym na jakimś serialu. Właśnie na tym Adres Unknown. Po prostu będziemy odgrywać jakby główną rolę mm, tego serialu, czyli postać jakiegoś, nie wiem, jakiejś osoby. O, painkillersy, jak miło. O, główna postać, która ma złego brata bliźniaka, albo klona nawet, który morduje. Jest psychopatą i morduje. Okej. Czyli w sumie chyba za wiele tu nie puszczamy.
I felt like I was walking into a trap. I felt guilty, like I was about to get caught.
Dobra, witamy w Nowym Jorku. No tutaj mamy obserwatorów. <laughs> Jej. Krzyk kobiety. E, morderstwo. Teraz tutaj jakieś powiedzenie czy coś. Tu krew. O. Tak. Psychopata zamordował kobietę. Tu telefon dzwoni.
John, you must run. He's coming after you. He wants to catch you. They're closing in. John, I love you. Don't give up.
Tak, ktoś nas chce opować czy coś. Ale muzyka chyba za głośno gra. Audio? Nie no, muzyka jest w miarę okej. To nie wiem. Według mnie trochę za głośno ona gra. I może mnie nie słychać czy coś, nie wiem. Tak, gość jest...
There had been no lock on the front door. I had wondered why the place wasn't packed with hobos and stray dogs. Little wonder.
Tak, i tam jakiś wielki gościu strzykował był. Tak, śmiech gościa i ten króliczek, the best. Tak, i tutaj mamy jakiś tych psychoi.
Diagnosis: paranoid schizophrenic. You are insane, psychotic. You have to eat plenty of pills to get better.
Tak, tutaj jakieś rzeczy są.
You have a tumor in your brain.
O.
It's making you mad. We're forced to operate aggressively.
Te... Goście robią jakieś psycho... <laughs> Robi jakieś psychozerczy, na przykład taką kurde wielką wiertarną dziurawi głowę.
The flesh. I think I died.
Co tutaj jest? Tutaj mamy wisielca.
No, I don't know.
Te... Jakieś gadki. O. A tutaj jest taka... Niby krew się leje. Że się napełnia. <laughs> Dość fajny, fajny pomysł mieli tu.
Your past has a way of sneaking up on you.
Jeszcze tutaj.
You'll hear broken echoes of it everywhere, like a bad replay.
Mhm. A.
You get mad at everybody for reminding you about it, even if it's all in your head.
Tak, zabity. No i tutaj jakaś akcja z, z serialu, że gościu chwycił za <laughs> wiertarkę i zaczął wszystkich zabijać, chyba. Tak, ma dać wszystkich.
When entertainment turns to a surreal reflection of your life, you're a lucky man if you can laugh at the joke. Luck and I weren't on speaking terms. Or maybe the place was just too lame to be funny.
No, według mnie było słabe, żeby było śmieszne. O, e, psychoza. Trzeba teraz tutaj te kręcone, kręcące się rzeczy.
A fun house is a linear sequence of scares. Take it or leave it is the only choice given. Makes you think about free will. Have our choices been made for us because of who we are?
<laughs> Jeszcze tutaj taka schiza. Ech, nuda.
I was behind the backdrops, getting warm.
Dobra. I tutaj coś było ciekawego. O, mogliśmy sobie na przykład tutaj kuleczkami postrzelać. Uuu. O. O. Uuu. <laughs> Dobra, ale zajmiemy się głównymi rzeczami.
When I first met Mona, her twin sister had been killed. It must have felt like madness, schizophrenia in reverse. Your other self suddenly falling silent. We had both lost our loved ones.
Tylko tak ja uwielbiałem zawsze tę narrację Maxa Payne'a. Jego przemyślenia. W ogóle on taki fajny głos ma. Nawet nie sprawdzałem, co za osoba podkłada mu głos. <laughs> Okej. O, tutaj serial.
Lords and ladies, brought to you in part by Gold Touch Brandy.
Właśnie. O lordach i kobietach? Anyway. Dobra.
Going somewhere, little brother?
A? Czy ja coś otworzyłem?
What on earth? Why are you lurking here in darkness? Are you...
Are you spying on me? Hardly conduct fit for a lord.
Hmm.
Not so.
Nieważne. Ale weźmy sobie painkillersy. Tu nic. W lodówce pusto.
Where do you think you're going, ungodly?
Dziwota. Dobra.
The weapons and explosives in her workroom left no questions about her vocation.
Yy... Bardzo przepraszam. Muszę odpisać na S M S a. Znowu. Hmm. Dobra. Odpisane. Okej, tutaj mamy dość sporo sprzętu. Tutaj amunicja do Satiga. Tutaj no, mamy nową broń. M P pięć z Acogiem. No, trzydzieści naboi tylko niestety. Kolejne painkillersy. Eee, teraz masa głupich pytań będzie. God damn it. Dobra. Jezus Maria. I to jest to. Odpisujecie raz, a to nagle masa innych S M S-ów, no nie? To jest fart. Hmm.
I'll tell you one thing, Mona, you're no singer.
You've switched tactics. We need to talk.
Bring me a towel, will you? Now that you're here, you can watch my back while I get dressed.
All she had told me was that someone wanted us dead. The way she was acting, I was the only one in danger here.
Dobra.
You'll have to give me a lot more than that.
The Inner Circle.
What of it?
The secret society is after everyone who knows of their existence.
Come off it. Prove it.
I have a contact inside. He's willing to talk.
Alfred Woden?
No. Anyways, I can take you to him.
Okej. Okay. Pytanie za milion dolarów.
She wasn't telling me the whole truth. Let's go.
The circle goes back to the centuries-old Masonic cults, corruption and assassinations reaching all the way to the presidential level.
Right. And here I was thinking conspiracy theories had gone out of style.
We're here.
So are they. I'm the only one handling a piece here. Which floor?
They're after him. The elevators work with the apartment keys and from the desk here. They've jammed most of them to the floors they're on. The guards set off the alarm before they were killed.
We need to do this fast.
Shouldn't we just wait for the cops? Here, so we can stay in touch. You operate the elevator from here and I'll go up.
I'll go up.
You're the man.
No w końcu Max Payne jest policjantem, to on pilnuje porządku.
I have the floor plans in front of me. I can guide you through.
How come you're alive, anyway? I saw you take a bullet to the head.
Maybe it's still there. Keeps me focused.
For this to work, I was gonna have to trust her.
Let's get to work. Cleaners ahead to the left, guarding Corcoran's door at the opposite end of the hall.
Dobra. Ona nam powiedziała o tych całych czyścicielach.
She's standing real close to me at the bar, and she goes, "Your place or mine?" And I play it cool.
Hua! Dobra, pozabijani. Jeden z nich miał granat. Mm. Weźmy sobie granat na dodatek. Weźmy strzelbę.
The door's locked.
Try the door on the far right, next to the large painting. You can get to Corcoran's place through the balcony.
No, okej. Okay. Weźmy tabletki, zróbmy zapis znowu. I lecimy.
That's just it. Will you
Fuck! Aj, głupio się spojrzałem.
They're cleaning other apartments as well.
Corcoran said that other Inner Circle members live in the building.
Tak. Dobra.
Found a body, a thin guy in a suit.
Not Corcoran. He's a big man. Fat.
Dobra, weźmy tyle tabletek. Okej. Okay. Zapis. Czemu nie? O, tutaj jest dwa i. Okej. Otwórzmy.
I'm in. Gonna look around.
O, weszliśmy do środka. Ale dobra, to będzie na tyle w tym odcinku. Także więc żegnam się tutaj z wami. Na razie, cześć!